No i wracamy, proszę bardzo, cali na czerwono albo zielono. Nieważne, mało istotne. Kontynuujemy sobie w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy ostatnio. Mamy tutaj wszystkie miasta elfów. W ogóle nalicza się? Nalicza się. O, ładnie, ładnie. Postarali się, nie ma co. No, mamy początek tygodnia, mamy nawet całkiem sporą armię. Naszym planem było, żeby no, przegonić tutaj te żywiołaki i polepszyć sobie naszą armię. No właśnie, przecież kurczę, no czy to ma taki duży sens? No nie wiem, ale na pewno będę musiał iść w stronę tego, więc po prostu idźmy. Idźmy w stronę słońca i zobaczymy, jak to pójdzie. No, ucieka od nas. No właśnie, no nie wiem, gdzie jest ten Gilraen śmieszny, gdzie on, czy on się pojawi w końcu, czy się nie pojawi? Nie wiem, może na te żywiołaki. Dobra, jest zapis, więc jakby co, to można jeszcze zawsze... No bo zrób to jakoś dobrze. O Boże. O, 66. Dobra, chyba nie będę jednak tego Fortu na wzgórzu tutaj przejmował, bo tragedia jakaś. Zróbmy tak. Bo najgorsze są żywiołaki wody z tego względu, że one mają zaklęcia. Zaklęcia i to jeszcze obszarowe. W sensie nawet jakaś odpowiedź na magię by się przydała w tym momencie. Jakakolwiek. No i teraz patrzcie, co się będzie działo. No właśnie, strata wszystkich jednorogów. Czy możemy sobie na to pozwolić? No chyba raczej nie za bardzo. W sensie jakby już wolę chyba... Matko. Ja, to jest jakaś tragedia po prostu, też jakieś wody. Kto to wymyślił w ogóle? Kto był takim mastermindem tam? Wow. No nawet w sensie już mi się nie chce, nie? Dobra, czytam i po prostu no co, no. Zbieramy wojsko dalej. I będę to po prostu robił na piechotę, tak? Czyli będę ulepszał budynki. Czyli sobie mogę już zacząć, proszę bardzo. Rusałki. Ulepszone. I nie będę tego przejmował. Nie, to jest zdecydowanie nieopłacalne. Zrekrutuję sobie te drzewce. Nawet nie wiem, czy to jakiegoś bohatera sobie nie zrekrutować, który będzie mi właśnie chodził po te drzewce co tydzień, bo trochę to takie monotonne. I możemy chyba iść dalej. Coś tam sobie pozwiedzać. Może się wrócimy potem jeszcze. Bo zrekrutowanie teraz wszystkiego, no to w sumie zostały to jeszcze fajne jednostki. Na przykład ci druidzi. Może coś tam wyrekrut... Aha, fajnie, że żadnego bohatera Sylwanu mi nie wydropło tutaj. No trudno. W ogóle ciekawe, czy oni będą się przymierzać na ten zamek Inferno tam. To było ciekawe. Nawet jeżeli to tam trochę jednostek chyba jest, więc powinni się obronić. Ale zobaczymy. To tam kiedyś. Bardzo niskie. Uuu, domki na drzewie. Uła! No to jest fajne akurat. Kromlech. No dobra, ulepsz. No co? Skoro mamy ulepszać wszystko, no to ulepszajmy wszystko, tak? Bo tutaj... Bo jak mnie chyba nie było, nie? No musiałbym tu wrócić w sumie kiedyś. No ale cóż, no i tak muszę ten zamek przejąć, więc kiedyś tam będę musiał przyjść. Tak się zastanawiam, czy... Dobra, jest zapis, mam początek tury, więc jakby co to... Uuuu.
Właśnie nie lubię walczyć z takimi jednostkami, które na przykład jak właśnie też jakie wody, albo druidzi, bo oni to zawsze zwiastuje problemy. Zawsze. A co ja to wymyślę? No i co nie wymyślę za bardzo. Jeden drzewiec. Dobra, teoretycznie jakby to walić drzewców, to nawet dobrze. Bo mam ich dużo. O jednorożcach tego nie mówiłem. Może samymi drzewcami by to zrobić? No kurczę, no. Też mi się nie podoba ten pomysł. No ile nie mają tej many, halo. Ja tyle zaklęć nie mogłem rzucać. Chyba. Dobra, drzewce. O, dobra. O, no nie wiem. Wszyscy łucznicy? No bo 7 jednorogów. No chyba no musi tak zostać, no cóż, trudno. Będę miał dużo łuczników dzięki temu, hehe. Nie wiem, czy iść tam, co tam w ogóle było, nie pamiętam. Jakbym pamiętał, to już by dawno było po tej misji. W sumie kopalnia drewna to się może przydać, no właśnie. To. Jeszcze to zdobędę, żeby mieć jakiś tutaj wzgląd, bo jakby tutaj gdzieś się kręci. Bo w sumie teraz chyba jak zdobędę to obserwatorium, to obok którego tam stoję, to drogie, ale nie będzie. Jak przejmę to obserwatorium, to będę miał chyba wzgląd na ostatni zamek. Z tego co pamiętam. To było przydatne, bo wiedziałbym, czy jakiś tam śmieszny Gilraen na mnie nie idzie. Zobaczmy. Jest ostatni zamek. Oczywiście ze smokami, jednym smokiem, ciekawe. O, jest Gilraen. Proszę bardzo. To był on? Nie, czekaj. Aha, czyli on chwilę odszedł stąd. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Jest normalny. No, więc w sumie to nawet ja tą armią, którą teraz mam, mógłbym może na niego zaszarżować i tylko pokonać nawet. Ale no... Co to jest za scroll tutaj? O, ale chcę scroll. Trzęsienie ziemi. No intrygujące, na pewno intrygujące. No nie, tu nic nie ma więcej. Z tego co widzę. Mogę sprawdzić na przykład, co tutaj jest, bo w sumie to... A nic, to jest po prostu koniec mapy. Dobra. Są jakieś nietoperki. No nie wiem, tak teraz w sumie już... Niby mam tą misję w garści. Ua, ej, to jest dobry artefakt. Hełm chaosu zwiększa wiedzę bohatera 1. Znaczy zwiększa wiedzę o 3, ale zmniejsza obronę o 1. No to dla nas jakiś super nie jest, ale niech będzie. Ej, w sumie to ten quest jeszcze poboczny. Tylko czy jestem w stanie ich zrobić tutaj? Oj, to będzie generowało duże straty. Ale im szybciej to co zrobię, tym lepiej.
I to są dylematy właśnie takie tutaj. Jak tu pójdę, bo jestem w stanie to tą armią porobić. Ten quest poboczny, którego w sumie nawet jeszcze nie ma. Ale dobra, poczekajmy na ten quest. Może. No, może będę tego żałował, ale no chcę mieć większą armię jednak na nich. Chociaż zrobienie tego to i tak jest... To i tak są straty. Tak się nie da się zrobić bez strat. To jest bez sensu. Bo ten budynek jest do umiejętności specjalnej łowców, czyli bohaterów Sylwanu. A no ja jestem Inferno, więc tak raczej średnio, nie? <laughs> Tak, raczej średnio. To jakiś kolejny bohater. O, on idzie na nas. No dobra, okej, to niech idzie. Powodzenia. Powodzonka życzę. Byłem tu? Nie, nie byłem. Mogę tego klucznika sobie też wziąć. Chociaż bez sensu, bo ja widziałem, gdzie jest ten klucznik. Właśnie tam, gdzie jest ten scroll z trzęsieniem ziemi. A po co mi on, prawda? Czy przydałyby się te klejnoty. Może jakbym sobie zbudował te smoki. O, zobaczcie, jak idą na mój zamek. Proszę, jak się poruszają. Zgrabnie i zwinnie. No ale ja raczej nie zamierzam oddać łatwo tego zamku. Czy nie wiem, czy mam jakiekolwiek szanse go zdobyć na stan obecny. Czy mam taką armię? No nie wiem, no widzę ogromny skok między... Wyrekrutować wszystko to na pewno. Ogromny skok pomiędzy tą. Nie kampanią, tylko pomiędzy poziomem trudności heroicznym a ciężkim po prostu. Bo na heroicznym to jest nie do zrobienia. Niektóre rzeczy. I co, tydzień plagi? Właściwie miesiąc plagi? Czy to tak sobie wymyśliłem po prostu, że coś takiego ma miejsce w ogóle? Tydzień sowy. No, czyli sobie wymyśliłem. Dobra. Fajne mam wyobraźnię. No dobra. Jestem w stanie zbudować cokolwiek, co by mi pomogło? Nie, nie jestem w stanie. Mogę zrekrutować wszystkie jednostki? To ja może zamiast rekrutować, to bym sobie bardziej ulepszył może moją armię. No, na pewno ich. Na pewno druidów. W sumie te drzewce. No, trochę to kosztowało. Już mnie nawet nie stać na rusałki, żeby ulepszyć. No dobra, i teraz jakie jest wyzwanie? Normalny nadal. No dobra, no ja sobie posiedzę tutaj i porekrutuję. Ja w sumie to nic więcej nie mam, tak, no bo to jest mój jedyny zamek. A to, że on jakieś tam kopanie będzie mi przejmował, to tam wiecie. Czy on wyczyścił te żywiołaki, czy mi się wydawało? Nie, wydawało mi się, prawda? Wydawało mi się, dobrze. Już myślałem, że mi wyczyścił te żywiołaki, już mogę tam sobie spokojnie je zabierać. No co, łucznicy. Dobra, no druidzi. Nie, nie wszystkich wyrekrutuję, ale niech będzie.
No i co, czy chcę coś robić? Jeżeli on podejdzie, to go dopadnę, ale... O, no dzień dobry. I co, doniosłeś mu wojsko, czy co się dzieje? Niskie? Pfgire, niskie, no właśnie. Więc chyba raczej nie doniosłeś, tylko się podzieliłeś tym wojskiem. Jak już. Dobra, wy. Znaczy te jednorogi, może te rusałki, żeby były na straty po prostu. Ulepszę sobie też te... Mam ulepszone jednorogi w ogóle? Nie, nie mam jeszcze ulepszonych jednorogów. No nie wiem, te enty? No nie no. <laughs> Mam ich dość dużo już. Wystarczy. Dobra, dopadniemy ciebie. Ty nawet jakąś tam armię masz. Nie wiem nawet, czy nie iść na ten zamek na dole. W sumie to jest nawet całkiem sensowne. Może pokonać nawet te Feniksy tutaj. Chociaż nie, to jest inna droga, nie? Bo jak pójdę tu, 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 tu. No dobra, to możemy iść w sumie. Tak już mega długo mi nie zajmie, tym bardziej, że mam ekspreską logistykę. A jakby się Gilraen jednak stwierdził, że nam nie pójdzie, no to po prostu się będziemy wracać i... No, nawet nie. Nawet idziemy sobie zrobić ten zamek na całym dole. Nasz pierwotny. Zresztą w sumie to zawsze jak przechodziłem tą misję, to zawsze sobie zabierałem najpierw ten zamek na samym dole, bo jakby też wydaje mi się, że tak ta misja właśnie jest skonstruowana, że jesteśmy niemalże zmuszeni do tego, żeby zdobyć ten zamek tam na samym dole i żeby się tam dopiero rozbudowywać. No tylko, że on jest, no, ciężki do rozbudowy, to jest po prostu słabo rozbudowany. Jest mało surowców dookoła, mam takie wrażenie. Niby takie złoto, niby jakieś kopalnie, ale to jest jakby wszystko mega, mega słabe. A przeciwnicy mają bardzo rozbudowane zamki już, bo ten zamek jest mocno rozbudowany i ten też. I musimy się naprawdę mierzyć z dwoma zamkami. Czy tu idzie? A nie, to jakiś wynket idzie. Z jakimś jednym smokiem, jedną rusałką. Ciekawe. Czy to jest Gilraen? O, i mogę nawet... Decydująca bitwa. Tu, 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 tu. No, wydaje mi się, że tak. Bo tu, aha. A mogę iść tu. Nie, może... No nie wiem. Nie, chyba nie będę go atakował. Bo ten zamek i tak jest zbyt... Chociaż nie, kurczę, coś tu jest nawet. No, jestem zaskoczony. Dobra, weź może... Nie, zaatakujmy go. Po prostu. Skoro mogę... A, już nie mogę. Okej, bo przejąłem tą kopalnię. Dobra. Może on mnie zaatakuje. Chodź. Chodź, misiaczku, pisiaczku. Co to jest za... Z czarem szał? Ty, to ja to chcę. Może się nie zorientuję, że ja to chcę. Gildia magów? No tak na dobrą sprawę. To Gildię magów i tak trzeba rozbudować, no bo chcemy się nauczyć trochę zaklęć. Mimo wszystko. A Gilraen ucieka, no tak, tak, tak. Ty jesteś ten słaby, tak? Tak, ty jesteś ten słaby. Jeszcze wyrekrutowałeś moich łuczników. Gilraen? Nie, jakiś coś tam. Ej, może zdobyć ten zamek?
Przecież to by było śmieszne. Weźmy ten zaklęcie szału. Pewnie mi zabraknie jednego punktu ruchu, nie, żeby zdobyć ten zamek, bo wziąłem sobie szał. Ekspersja magia zniszczenia sobie wezmę, bo z racji, że tutaj mamy dwa zamki w sumie, to jest w sumie trzy. Ale z racji, że mamy te zamki, to może chciałbym się nauczyć trochę zaklęć jednak. I spróbujmy, może się akurat uda. No nie, no nie uda się. Nie miało to znaczenia. No mam nadzieję, że nie wyrekrutuję sobie tyle jednostek, żeby był trudny nagle. Nie powinien. Jedna jednostka klejnotu. W sumie późno to zbudowałem, <laughs> tak teraz myślę. Bo nie zdążę tych smoków sobie zrobić w tym tygodniu. Tam się kręcą. Dobra, no zobaczmy, może akurat bot zrobi to po prostu jako szybką bitwę. Czy nie da rady? Oj, coś za długo to trwa. Ale udało mu się. Za stratą praktycznie wszystkiego. Dobra, powtórzmy za to tak na dobrą sprawę, bo to jest taka, no może nie finałowa bitwa, bo nie jest finałowa, ale wiesz co, ustaw się tak i tak. Bo jednorożec ma aurę ochrony przed magią, więc jakby nie chciał atakować, to zawsze będzie szansa na to, że się nie uda. Dobra, no rusaki będą przyjmowały strzały z wież bardzo dobrze. Wyszedł do nas, jeszcze lepiej. Czy on niskie morale? Tylko dlatego, że rządzi wami ten diabeł? To jest wasz argument? W sumie armię ma chyba większą. Ja mam chyba większą armię. No. No ma jednorogi ulepszone, to jest jego siła. Największa. Dobra, błyskawica. Czy kamienne kolce. Walnąłby błyskawicę, jednak mimo wszystko. Na pewno nie tutaj, bo to odeprze czar pewnie. Wydaje mi się, że ci łucznicy nie są aż tak niebezpieczni, jak ci druidzi. Gdzie się broni. Zapewnię im tą aurę ochrony. No w sumie to ci jedno łucznicy też są całkiem, całkiem. Jest i szał. Masz kogoś dojście? Kiedy masz ruch? Przed jednorogiem chyba jeszcze, nie? Powinieneś mieć? No masz. Spróbujmy. Szał. Jeżeli to się uda, to będzie fajnie. Szał polega na tym, że jednostka w kolejnej turze zaatakuje najbliższą jej jednostkę. Tak? Dobrze tam? No, szał. Akcja 1 na 1. Jak on teraz sobie wziął w sumie tego drzewca, on jest tak na szaro teraz zaznaczony. No, nawet nie opiszę mi to dokładnie. Ale no, na tym to polega, tak? No, druidzi zdecydowanie musimy ich eliminować. Poczekaj. Na pewno, że oni teraz atakują, no ale co poradzę, no. No. Że ta bitwa jest faktycznie do wygrania. Jest do wygrania, ale no z ogromnymi stratami, nie?
O, ho, ho, o, ho, ho, o, jak mi przykro. <laughs> Ale głupia sytuacja to wyszła teraz, bo to było ciekawe, bo teraz tak, drzewiec zaatakował tego jednoroga i z racji, że drzewiec ma umiejętność oplatające korzenie, no to rzucił na jednoroga. Więc teraz jednorożec jest oplątany korzeniami i nie może się ruszać, ma prędkość 0. Nie może się ruszyć stąd. Jednorożec mu oddał, no bo ten zaatakował, więc jednorożec jakby skontratakował i kontratakując narzucił na niego efekt oślepienia. Ma taką zdolność, oślepienie. Jest jakaś tam szansa. I teraz ten drzewiec jest oślepiony. Na dwie tury. No to może nie jakoś super dużo, ale teraz przez dwie tury te jednostki nie będą się w ogóle ruszać. Dopiero potem się drzewiec ruszy. Dobra. Tych tutaj tancerzy wojny sobie zwiążemy walką. No, nie no, te 18 entów to jest MVP tutaj. Z tego co widzę. Bo oni... O, to zaboli jeszcze. Okej. No to tak, druidzi oczywiście dostali negatywny morale. To sobie rzuć nawet ten rój. O, zabierze jednego. No wow, ale ci idzie. A już te korzenie zeszły. No dobra, to może nie było aż tak super. Ale zawsze coś. Dobra, ci druidzi już powiedzmy, że nie grają. Możemy nawet rzucić tutaj, o tutaj, proszę bardzo, korzenie. Może to nie jest jakieś super zagranie Agraelem, no ale niech będzie. O, dobrze, mogę się rzucić moimi druidami. Nareszcie. Nie kolce. I w sumie to... A, bo to jeszcze to, napełnienie maną. Ale nie, nasz bohater ma dużo many. To są te rusałki jeszcze. Ale stałem kolejny jednorożców, więc to jest niebezpieczne. No nie, zdecydowanie w nich. No nawet nie, mam takie wrażenie nawet, że zrobię mniejsze straty niż bot. Ale to jest tylko takie wrażenie. Bo się jeszcze dużo może zmienić. No zrób tak. O, została nawet jakieś jedna została. No to aż jestem w szoku. Znaczy, żebyś musiał ogień wejść, żebym stracił ten. Stracił manę. Dobra, oni. Dawaj tego jednoroga. Ty zaatakuj. O, tutaj proszę bardzo. Jeee, proszę. Fajnie. No nie, strzel tego. No został jeden, więc już chyba jest w miarę... Ej, czemu jeszcze ani razu nie wyszło skontrowanie zaklęcia? To jest niepojęte dla mnie. Nie pamiętam, jaka jest szansa na odparcie tego czaru, ale... Zgaduję, że nie jakaś ogromna, no ale jednak wszystko. W sumie to nic lepszego nie wymyślę. Dobra, co jeszcze mogę strzelić? W tego.
Ty masz zaatakować mimo wszystko, nawet jak tam to zaczniemy. 11 punktów obrażeń. No to nie jest dużo, ale zawsze coś. <laughs> Piękna, piękna losowość, bardzo mi się to podobało. Jemu nie weszło, ale... Znaczy nie, mi nie weszło, ale jemu tak. Czyli standardowo dosyć. No łuczników już nie mam. Oczywiście, że tak. Ale spoko. Rusałek też nie. Tych tancerzy. Ale no jednak zostało mi dość dużo jeszcze tych druidów, więc jest całkiem okej. Trochę tych jednorogów i przede wszystkim te enty, które no tutaj są zdecydowane MVP mi się wydaje. Teraz jeszcze jak zwiążemy ich walką. Może zostały tylko enty, nie? Dobrze mi się wydaje? Więc więcej nie widzę już. Znaczy, wytracić jeszcze druidów oczywiście, ale to już inna kwestia. No, tych druidów też może mi już dużo nie zostać po tej bitwie. Hyk, cyk, myk i pyk. Jeszcze dwa jednorogi. No tych jednorogów to chyba najmniej szkoda teraz w tym momencie, bo jeszcze są nieulepszone. No tych druidów trochę szkoda, no. Ale też mogę poradzić. No i wygrana bitwa. No straty wydaje mi się będą porównywalne do tego, co zrobił bot. Jednak mimo wszystko, no. No i proszę bardzo. To już koniec? Nie, chyba nie.
Zhańbiłeś mnie i moje dobre imię. Zetnij mi głowę i zakończmy to.
Jeśli dobre imię jest dla ciebie takie ważne, pozostań przy życiu i oczyść je. Śmierć byłaby zbyt łatwym wyjściem.
Nie mogę żyć w takiej hańbie.
A więc sam się zabij. Życie jest zbyt cenne, by je odbierać pochopnie, poeto. Któregoś dnia zapewne pojmiesz prawdziwość mych słów.
Czyli jak dorośniesz, to zrozumiesz. <laughs> Dobra, pokonany jest Gileno. Proszę bardzo, już mogę sobie ulepszone smoki zrobić. Proszę. Ja właśnie o tym mówiłem, nie? Ten zamek jest mega, mega rozbudowany. Że boty mają pewnie masę surowców na początek, więc mogą sobie na tę rozbudowę pozwolić. No a sam mogę co najwyżej wyrekrutować trochę tego. Jakiegoś bohatyra. Nawet niech to będzie Grok. Czemu nie mogę? Nie mam hajsu, dobra, trudno. A czy on jest w stanie mnie tutaj pokonać? Jaką ma armię? No i chyba nie jest w stanie. <laughs> Więc na jego miejscu bym się raczej na to nie rzucał. Dobra, więc Rusałek, a co? A skoro masz trochę jeszcze ruchu, to podejdź weź tą kopalnię. No i tak właściwie to tutaj już jest kwestia taka posprzątania tej mapy. I wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem będzie po prostu teraz pochodzić, pofarmić trochę jeszcze. Ile też mogę? No właśnie 6 poziomów jeszcze mogę zdobyć. Jeszcze te wszystkie statystyki muszę zebrać. Jeszcze w tych zamkach zbuduję sobie maksymalną gildię magów, żeby mieć wszystkie zaklęcia, które mi się uda sobie zdobyć. Mam jakąś gildię magów tu już? No nie, no to będzie dużo rozbudowywania w takim razie. To są niby jakieś armie.
No ale nawet nie mają podjazdu. Nawet mogę sobie pójść tutaj. Tylko nie wiem po co. W sumie. To i tak nic nie ma. Już nawet nie będę budował tego do smoków. No to po prostu będziesz teraz chodzenie z tym, co mam i... Dobra, chodź. Jak teraz tu nie pójdę, to już nigdy tu nie pójdę. Zaakceptuj. Proszę, make. Dobra, nic lepszego nie wymyślę. Już prawie nic nie mam w armii, nie? A to wypadałoby w sumie się wrócić po jakąś armię. Nawet z tego zamku. Czy tam nie, z tego drugiego. Chwila, tu, o właśnie. Co tu mogę wyrekrutować? No pewnie na razie nic, bo nie mam złota. No. No także widzicie, no na heroicznym misja praktycznie nie do przejścia, nie? Na ciężkim, no już się zrobiło mega łatwo na tym etapie, nie? Wystarczyło pokonać Gilraena. No to nie trzeba było, no wystarczyło zdobyć ten zamek, nie? A nawet nie jestem pewien, w sumie tak trochę mnie to dziwi, bo już jest naprawdę dużo czasu jakby w grze, to już jest, no już półtorej, jakby dwa, jak półtorej tygodnia, tak? Minęło. Półtorej miesiąca, przepraszam. A jeszcze się ten quest poboczny nie uaktywnił. I się zastanawiam, czy to jest czasami nie jest zależne od tego, kiedy my zajmiemy ten zamek. Bo to bardzo możliwe. Że tak to ktoś napisał. No dobra, wróćmy się do tego zamku, rekrutować jakieś wojska, skoro już o tym mówiłem. No, jestem będą łazić po prostu i denerwować. Zresztą to mogę sobie w tym zamku jakieś armię wyrekrutować. Jakie ty masz niebezpieczeństwo? Bardzo niskie. Ty, z tymi 14 drzewcami. To zamek na pewno poradzi. Nawet mogę wyrekrutować trochę jeszcze, nie wiem, drzewców. Już teraz na pewno. Dadzą sobie radę to obronić. No, także na spokojnie już teraz możemy się właściwie rozkoszować gameplayem Sylwanu, bo z gameplayu Inferno to za bardzo nie ma. Dwa mogę sobie szkolić. Dobra. Nie, to poczekaj tu po prostu może. Po prostu poczekaj. Aha, będziesz mi zajmował tartaki. Znaczy kopalnię drewna. Że mnie ma drewna teraz. O ty, paskudo. Proszę bardzo. Patrz na to. Biorę armię, idę cię ścisnąć. Teraz. Tak, idę? Dobrze, idę. Nie, nie idę. Idę, nie idę. Trochę idę, teraz nie idę. No nie wiem, no bo bieganie za nimi i potem znowu tu przejdę. A ja tego zamku nie mogę zdobyć, bo wygram misję wtedy. A chciałbym trochę jeszcze pochodzić. No dobra, to chodź po to. Już nie muszę tych golemów nawet pokonywać, bo to się mija z celem. Chociaż w sumie pomyślę na tym jeszcze. No i co będziesz robił? No zajmiesz mi kopalnię złota. No, fajnie, fajnie.
Po prostu te biegające boty, nie? Dobrze, mam ekspercką logistykę. To sobie przynajmniej... I te buty wziąłem chyba, nie? Mam je założone? No to teraz już w ogóle. Dobra, wolę zaklęcie szału. Teraz już w ogóle mam tyle ruchu, że mogę gonić ich obu jednocześnie. Nawet. Już nawet nic nie robię. Bo już nie ma co rozbudować tego zamku. Bo już tak armii nie potrzebuję nawet tych smoków tam. Co mnie te smoki zmienią. To co mogę dorekrutować najwyżej tych łuczników. Już wolę mieć łuczników, aniżeli te smoki. Naprawdę, w sensie jakby... Większe przełożenie dla mnie mają. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak. Jakoś tak dziwnie. Bardziej szanuję, <laughs> może tak, bardziej szanuję łuczników elfickich, aniżeli smoki. No, proszę bardzo. Na wszelki wypadek jakby był jakiś, nie wiem, miesiąc plagi czy coś. W drugim zamku też prawie wszystko wyrekrutowane. A w sumie to <clears throat> te gildie magów to jest dobry pomysł, żeby nad tym pomyśleć. Jednak trzeba by było, no naprawdę byś mi uciekał, no właśnie o tym mówię, nie? Biegające, brzdące po prostu. Jak z dzieckiem, no jak z dzieckiem, no. I on ze czterema nimfami chodził, nie? Czy tam rusałkami. I on jest super fajny. Dobra, buduj mi te gildie magów, może jakieś czary zniszczenia będę miał. Jakbym faktycznie dostał jakieś magię, jakbym faktycznie dostał jakieś czary zniszczenia, to kolejna misja mogłaby być troszeczkę prostsza. W sumie nawet iść tutaj. Nie, dobra, może nie z tą armią, którą mam aktualnie. No, nie, nie, nie. To też nie, bo to są straty niepotrzebne. Po co utrwalać złe nawyki? Lepszym nawykiem będzie właśnie zdobycie tej kopalni. O. Kolejna gildia magów, kolejnego dnia, kolejna gildia magów i potem jeszcze jedna. I będziemy happy. O, tutaj muszę zrekrutować trochę armii. Nie, żeby miał on jakieś szanse. Jakiekolwiek, tak na dobrą sprawę. Co my tu mamy ciekawego? Łańcuch błyskawic. I krąg zimy. Ej, dobra, dobra, to jest fajne, to mi się podoba. Takie podejście. A pokaż mi tutaj. Tu nie mogę nic, ale zrekrutuj wojska jakieś. Tak, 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 tak. Smoki nawet? No, smoki nie za bardzo. Jakieś przywództwo. O, proszę bardzo, jeszcze bohater. Specjalistka od roju Os, czyli no nic ciekawego. Królowa roju Os. Jesteś w stanie go ścisnąć nawet tak? Nawet tak, jesteś w stanie go ścisnąć. Proszę bardzo. I po robocie. O, tu muszę jeszcze podejść tym Agraelem, bo chyba nim nie byłem. O, przywołanie istot dostałem. Ej, w sumie to nawet mogę iść. W takim razie, skoro dostałem to przywołanie istot. Mam tutaj do rekrutacji jeszcze? No, mamy zdecydowanie.
No może mi się uda. Ale dobra, w sumie to może, żeby... No nie wiem, w sumie tak co zrobić, bo... A, super, to żebym sobie wyrekrutował. Ale chyba tak zrobię, że po prostu zakończyłem w tym miejscu. Armageddon! Ua. No tak, piąty poziom Gildii Magów zbudowałem. No zakończyłem w tym miejscu. Ten odcinek jest troszeczkę krótszy faktycznie niż poprzedni. Niż poprzednie kilka ostatnich. Ale chodzi o to, że i tak potrzebuję dość dużo, dużo czasu jeszcze. Więc po prostu dokończymy sobie tę misję w kolejnym odcinku i tyle. Poczyścimy całą mapę. I w końcu to będzie taka spokojniejsza misja, a nie, że muszę biegać i po prostu na zapałkach wszystko robić. Na szpilkach. No. No, a to jeszcze zobaczcie, 5 poziomów jeszcze zostało do zdobycia. Jeszcze cała gildia magów do zbudowania. Także co? Ja się z wami żegnam. Chciałby się powiedzieć, że chwała Urgeszowi, ale patrzę na naszą armię, to tak raczej średnio. No i co? Widzimy się w kolejnym.